Zajechaliśmy na stację Conoco i tu pokazuje, że cena paliwa to jest, my akurat będziemy kartą płacić, czyli trzy dolary i sześć centów za galon, ale tu mamy informację, że nie ma już regularnej i możemy wziąć premium za tą samą cenę. Nie mogę w to uwierzyć, że ze względu na to, że nie ma innej, to dają najwyższej jakości, takie jakie jest, za cenę tą, jaka powinna być za najniższą jakość paliwa. Cześć, jesteśmy prawie w Colorado, ale wciąż jeszcze po stronie Utah i zajechaliśmy nad Canyonlands. Początkowo myślałem, że będzie to mniejsza wersja Wielkiego Kanionu, ale jednak jest to zupełnie coś innego i inne zjawiska doprowadziły do powstania go. Różnicą, która od razu rzuca się w oczy, jest ilość wystających szpikulców skalnych. Powstały one w taki sposób, że tutaj jest bardzo dużo piaskowców, które mocno chła-, wchłaniają wodę i dzięki temu pęknięcia w skałach występują trochę inne. Powiada się, że w tym parku narodowym Canyonlands są dwa kaniony. Pierwszy wydrążony przez rzekę Colorado River, która płynie z Colorado przez Canyonlands, Wielki Kanion aż do Kalifornii. Natomiast druga rzeka to ta widoczna za nami, jest to Green River. Na część drążoną przez Colorado River nie będziemy jechać z tego względu, że są tam zalania i ciężko jest ponoć przejechać. Takie ostrzeżenia dostaliśmy, gdy planowaliśmy nasz trip. Jakiś robak wszedł nam do samochodu i się ugotował. Jesteśmy teraz na jednym z ładniejszych widoków, bo wchodzimy pod punkt, który nazywa się Mesa Arch. Wow, pięknie jest tutaj. I chyba stąd poproszę Anię, żeby mi zrobiła zdjęcie. Ścieżka w to miejsce jest bardzo krótka, ale warto pamiętać o tym, że my czekaliśmy od dziesięciu do piętnastu minut na zrobienie zdjęcia, a jest godzina dziesiąta dwadzieścia rano. Z tego względu obawiamy się, że później może być dużo dłuższy czas oczekiwania. Jest to chyba najpopularniejszy tutaj punkt. Szczyt łuku jest dokładnie tam, a po mojej lewej stronie jest wydrążony kanion przez Colorado River, której niestety nie widać, bo jest za bardzo w dole. Idziemy teraz trochę ukrytą ścieżką, ona się nazywa False Kiva i na końcu, tak jak nazwa wskazuje, powinna być kiwa fałszywa. Nie wiemy jeszcze, co to oznacza, jesteśmy bardzo ciekawi. Cała trasa ma chyba jedną milę, nie jest dużo, ale też nie ma tutaj miejsc parkingowych, trzeba zaparkować gdzieś wcześniej. Przed chwilą w radiu wspomnieli o tym, że Netflix został oskarżony przez ludzi za to, że bardzo promuje palenie tytoniu i ponoć od dwa tysiące ósmego roku ogólnie telewizja Bardzo dużo pokazuje palenia tytoniu. Do Netflixa przyczepili się chyba przez ostatni odcinek Stranger Things i Netflix odpowiedział, że już nie będzie promował palenia tytoniu ani e-papierosów. Wspominam o tym, bo przypomniało mi się, że w Kalifornii od co najmniej pół roku lecą co chwilę reklamy w radiu. Nie wiem, jak to jest w telewizji, bo nie oglądamy telewizji, na temat palenia tytoniu, jaki on jest zły i jakim jest się niefajnym, gdy się pali papierosy, jakie są tego skutki. Te reklamy są zrealizowane w taki sposób, że gdybym był nastolatkiem, to zastanowiłbym się, czy na pewno warto zaczynać palić. Też takie reklamy pojawiają się na przystankach autobusowych, a w samej Kalifornii jest niezwykle rzadko spotkać kogoś, kto pali papierosy. Najczęściej są to turyści albo osoby, które przyjechały tutaj ileś lat temu. Z drugiej strony też papierosy są bardzo drogie w Kalifornii i trochę się podśmiechujemy z ludzi, którzy idą na papierosa w Kalifornii, bo jest to bardzo dziwne. Zatrzymaliśmy się na chwilę, bo jest tutaj ładny widok, a o papierosach tych wspomniałem i całej historii z tego względu, że przypomniało mi się, będąc w Nevadzie, w Las Vegas, że tam bardzo dużo osób paliło. Nie mogłem uwierzyć, jak tam dużo osób paliło. I tak było nieprzyjemnie na ulicach, bo co chwilę czuliśmy dym tytoniowy, od którego jesteśmy bardzo odzwyczajeni, bo w Kalifornii zwyczajnie nie doświadczamy tego zapachu. Od pewnego momentu nie ma żadnej ścieżki, ale ludzie poukładali punkty orientacyjne i dzięki temu wiemy, że dobrze idziemy. Tak nam się wydaje. Od pięciu minut nie ma żadnej ścieżki, żadnych oznaczeń. Mamy nadzieję, że dobrze zmierzamy, bo mamy wyznaczony punkt na naszej offline'owej mapce. Wychodzi na to, że to my zboczyliśmy ze ścieżki na kilka minut i znaleźliśmy już tą właściwą. A tutaj jest tak spokojnie, tak dziko. Co chwilę słychać zwierzęta. Droga tu jest ciekawa, co chwilę musimy zsuwać się trochę z kamieni. Mam nadzieję, że wejście będzie trochę łatwiejsze. W końcu dotarliśmy i według G P S-a było to cztery przecinek jeden mili. Całe to miejsce jest najbardziej dzikim miejscem i dziką ścieżką, jaką kiedykolwiek szliśmy. Ścieżka skończyła się gdzieś w połowie drogi i potem szliśmy wydrążone miejsce przez wodę ściekającą po deszczu i co chwilę to zanikało. Już teraz rozumiem, dlaczego to miejsce nazywa się Fake Kiva. Kiva to jest pomieszczenie częściowo zakopane w ziemi do rytuałów religijnych Indian. Oni wierzyli, że przez to, że jest zakopane w ziemi, to jest im bliżej do duchów podziemia.
Zacząłem się rozglądać, gdzie jest Ania i okazało się, że ona gdzieś tam na górę poszła, dokładnie w to miejsce. Okazuje się, że zacząłem nagrywać sto metrów przed prawdziwą, fałszywą kiwą. Ona jest fałszywa z tego względu, że nie przypomina, przynajmniej na moje oko, nie przypomina w pełni kiwy. Być może było to jakieś rytualne miejsce, bo widok stąd jest wyjątkowy, ale jednak nie pasuje mi to do tradycji indiańskich, które już poznaliśmy, tradycji religijnych. Wychodzi na to, że to my sobie udzikowiliśmy, bardziej zdziczyliśmy naszą trasę, bo dosyć mocno trzymaliśmy się obok ścieżki, ale wyszło nam to chyba na dobre, bo mieliśmy fajniejsze doświadczenia. Pamiętajcie, aby przyjeżdżając do tego parku wziąć koniecznie coś na odstraszanie komarów, bo tutaj nas już sporo dopadło. Widzieliśmy ich chmarę, a my się popryskaliśmy zaraz na początku, gdy na pierwszy punkt przyjechaliśmy, czyli na chyba Grand Viewpoint. Tam nas obleciały komary. Nie wiem, czy to tylko rano jest tak, ale podejrzewam, że nie. Chociaż zastanawia mnie, skąd aż tyle tutaj komarów, bo tu jest dosyć sucho. Przy wyjeździe z parku zatrzymaliśmy się na ostatnim punkcie, który jest niezwykle malowniczy dla nas.